Okres II wojny światowej to gigantyczne bohaterstwo Polaków. I przyjeżdża premier sojuszniczego państwa, który nie potrafi podziękować, tylko stosuje jakieś meandry w Muzeum Polonii. To jest niedopuszczalne. Kolejne zachowania, które nie były przypadkowe, bo przecież Katz nie powiedział tego sam od siebie. Miał na to zezwolenie, dostał poparcie wielu ministrów. Dzisiaj widzimy, że trwa konferencja w Paryżu, która tezy tak radykalne i tak ahistoryczne proponuje, że trzeba zastanawiać się nad tym rzeczywiście, komu na tym zależy pogorszyć nasze relacje, żeby wywołać antysemityzm, również, żeby poniżać Polaków, bo to jest taka sytuacja, że jest poniżanie Polaków i stąd ja popieram w pełni premiera Morawieckiego w takiej ostrej stanowisku w tej sprawie. Znaczy, dopóki nie ma przeprosin, o co również apelują Amerykanie w rozmaitych wypowiedziach, czyli też nasi sojusznicy. I to nie jest tak, że sytuacja jest symetryczna, bo myśmy zachowali się niezwykle przyzwoicie, zorganizowaliśmy konferencję. Z naszych ust nie padło żadne złe słowo, natomiast z tamtej strony tak. I trzeba to widzieć w prawdzie i na to nie ma zgody. Nie ma zgody na konferencję w Paryżu, która zupełnie próbuje zmienić historię, ani na takie wypowiedzi, bo to jest kwestia godności narodu i to są sprawy bardzo ważne.
I nie ma co być naiwnym, że te wszystkie sytuacje są sytuacjami przypadkowymi.
W tle jest restytucja mienia między innymi. Nie tylko, ale między innymi restytucja mienia i to też musimy widzieć i dlatego musimy też zająć stanowisko w tej sprawie, bo to jest chęć obniżenia rangi narodu, poniżenia go, a potem no, wyście współpracowali, więc wpłacajcie tutaj pieniążki, odszkodowania.
Pytanie?